Cześć, Dawidku. Jestem tutaj z Tobą, żeby pomóc Ci zasnąć i zabrać Cię w niezwykłą podróż. Podróż do magicznej krainy, w której możesz śnić o wszystkim, co tylko sobie wymarzysz. A dzisiaj przygotowałam specjalnie dla Ciebie wyjątkową przygodę, pełną autek, rakiet, resoraków i podróży w kosmos. Ale najpierw musimy się troszkę wyciszyć i przygotować do tej podróży. Masz przy sobie swoją ulubioną podusię? Świetnie. To teraz połóż się wygodnie i przytul ją mocno. Pamiętaj, że przez całą naszą podróż jestem tutaj razem z Tobą, więc możesz czuć się spokojnie i bezpiecznie. Czy jesteś gotowy, Dawidku? No to zaczynamy. A teraz zrobimy coś ciekawego. Wyobraź sobie, że w Twoim brzuszku jest taka mała rakieta, która rośnie z każdym wdechem i z wydechem wypuszcza ciepłe powietrze. Wdech, rakieta się napełnia i wydech. Świetnie Ci idzie. Najpierw weźmy razem kilka głębokich oddechów. Weź wdech noskiem i wypuść powietrze ustami. Pięknie, Dawidku. Wdech i wydech.
Poczuj, jak przy każdym oddechu Twój brzuszek unosi się i opada. Tak, jakby był mięciutką piłką, która napełnia się i później opróżnia. Spróbuj jeszcze raz. Wyobraź sobie, że każdy Twój oddech to teraz taki mały balonik, który napełnia się powietrzem i z każdym wydechem wypuszcza powietrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz skupmy się na Twoich nóżkach. Wyobraź sobie, że są one lekkie jak baloniki, które delikatnie unoszą się nad ziemią. Ale cały czas są tutaj, przy Tobie, spokojnie odpoczywając. A teraz Twój brzuszek, Dawidku. Leży na mięciutkiej chmurce, a ta chmurka delikatnie kołysze się tam i z powrotem. Czy czujesz, jak Twój brzuszek robi się coraz bardziej spokojny i cichy? Teraz przyjrzymy się Twojemu ciałku. Zacznijmy od stópek. Wyobraź sobie, Dawidku, że Twoje stópki są jak malutkie, ciepłe autka, które parkują na mięciutkim, ciepłym piasku. Każda część Twoich stópek staje się spokojna i ciężka, jakby odpoczywała po długim dniu zabawy.
A teraz twoje rączki. One też odpoczywają, jakby leżały na poduszce z klocków. Każdy klocek jest mięciutki i wygodny, dzięki czemu twoje rączki mogą odpoczywać. I w końcu twoja główka jest już tak zrelaksowana, jakby leżała na obłoczku, który delikatnie cię kołysze. Czy czujesz, jak całe twoje ciałko robi się spokojne i gotowe do snu? Świetnie, Dawidku. A teraz, gdy jesteś już spokojny i zrelaksowany, zabiorę cię w niezwykłą podróż, aż do kosmosu. Zamknij oczka i pomyśl sobie, że przed tobą stoi piękna, kolorowa rakieta. Jest cała dla ciebie. Wsiadasz do niej, zapinasz pasy, a wokół ciebie są twoje ulubione zabawki, wszystkie klocki i nawet małe resoraki. Rakieta powoli zaczyna się unosić. Czy czujesz, jak delikatnie odlatujesz od ziemi? Widzisz gwiazdy wokół siebie, a każda gwiazda migocze, jakby witała się z tobą. Mówi: cześć, Dawidku. Nagle widzisz, że na pobliskiej planecie lśni piękna, neonowa autostrada, na której krążą autka wyścigowe. Niektóre są wielkie jak ciężarówki, a inne małe i szybkie.
Wyglądają, jakby czekały na ciebie, żeby wspólnie wybrać się w podróż. Twoja rakieta powoli ląduje na tej planecie. Wysiadasz z rakiety i podchodzisz, rozglądając się. Autka wydają dźwięki, jakby mówiły do ciebie, zapraszając do zabawy. Wsiadasz do jednego z nich i ruszasz na autostradę pełną neonowych świateł. Autka mrugają do ciebie światłami, a ty ścigasz się z nimi pośród błyszczących gwiazd i galaktyk. Ale to jeszcze nie koniec przygody. Zauważasz w oddali piłki. Są ogromne, a niektóre toczą się same z siebie, jakby były zaczarowane. Jedna z piłek podskakuje tak wysoko, że niemal dotyka chmur. Wyobraź sobie, że możesz wspiąć się na nią i polecieć prosto w niebo, delikatnie unosząc się, jakbyś płynął na mięciutkiej chmurce. Po chwili autostrada zamienia się w kręty tor z klocków. Nagle jesteś w wielkim świecie, gdzie każdy klocek jest większy od ciebie. Twój pojazd jedzie pomiędzy gigantycznymi konstrukcjami, mijając przeszkody i małe rampy, na których możesz robić imponujące skoki.
Nagle spotykasz małego, zielonego, kosmicznego stworka. Ma wielkie, przyjazne oczy i błyszczącą zieloną skórę, a na głowie świeci mu mała antenka. Stworek macha do ciebie, mówi: witaj, Dawidku, i zaprasza do dalszej podróży. Wsiadasz razem z nim do małego kosmicznego pojazdu, przypominającego kolorowy resorak. Stworek pokazuje ci przyciski, które migoczą kolorowymi światełkami. I razem ruszacie do najdalszych zakątków kosmosu. Stworek pokazuje ci miejsca, których nigdy nie widziałeś. Mijacie planetę, na której drzewa są jak wielkie klocki Lego, układające się w różne figury. Są też planety, na których każdy kamyk to inna zabawka. Niektóre wyglądają jak kwiaty, inne jak jakieś małe autka. To chyba wyścigówki. Stworek opowiada, że każdej nocy dzieci przybywają tutaj, by odpoczywać i bawić się w bezpiecznym świecie snów. Oczywiście ty też, Dawidku, możesz wrócić tutaj każdej nocy, żeby śnić i bawić się do woli. Rakieta powoli leci z powrotem na ziemię.
A ty, Dawidku, jesteś coraz bardziej senny. Czujesz, jak twoje powieki stają się ciężkie, jakby oczka chciały się zamknąć. Twoje ciałko jest spokojne, a twoje oddechy stają się coraz dłuższe. Twoje stópki, nóżki, brzuszek, rączki i główka są już gotowe do snu. Kiedy wrócisz na ziemię, będziesz spał w swoim łóżeczku, otoczony przytulanką i podusią. A twoje sny będą pełne kolorowych planet, rakiet i przygód w kosmosie. Pamiętaj, że ja jestem tutaj, blisko ciebie, przez całą noc. Śnij pięknie, Dawidku, i odpoczywaj, bo jutro czeka na ciebie nowy, pełen przygód dzień. Dobranoc.